Szanowni Państwo, drodzy goście, przede wszystkim bardzo, bardzo dziękuję, że tutaj jesteście w sercu Beskidu Sądeckiego w Nowym Sączu. To wspaniałe dni. Bardzo się cieszę, że mogłem przekazać klucze do miasta dzieciom gór z tylu krajów, tylu kultur. To, że spotykaliście się z uśmiechem na twarzy, z muzyką, z piosenką, z tańcem, powoduje, że budujemy szczególne więzi. I te więzi to najlepsza droga do pokoju, do tego, żeby w całej Europie i na całym świecie panował właśnie uśmiech, szczęście i pokój. Dziękuję Wam za to, że Nowy Sącz dzięki Wam żył przez ten cały tydzień. Szczególne podziękowania kieruję w stronę pana marszałka Witolda Kozłowskiego, z którym współpraca układa się mi bardzo, bardzo dobrze. Bardzo doceniam aktywność Małopolskiego Centrum Kultury Sokół w Nowym Sączu. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego pięknego wydarzenia. Dziękuję bardzo.
Moi drodzy, moi kochani, witam bardzo serdecznie całą rodzinę Festiwalu Dziecięcych Zespołów Regionalnych Święta Dzieci Gór. Kontynuujemy ten piękny festiwal, że przyjeżdżają do nas przedstawiciele z różnych krajów, z różnych stron świata, a w tym wszystkim uczestniczą również zespoły z naszego regionu. Dlatego też bardzo serdecznie chciałem podziękować w pierwszej kolejności wszystkim polskim zespołom, ich opiekunom, nauczycielom. A teraz już, moi drodzy, życzę miłego, wspaniałego wieczoru i zapraszam na finałowy koncert Festiwalu Dziecięcych Zespołów Regionalnych Święto Dzieci Gór.